Jeden z ojców psychologii, Freud albo Jung, powiedział: uważaj na swoje lęki i obserwuj swoje lęki, ponieważ twoje największe lęki mogą okazać się twoimi największymi pragnieniami. Wiele osób twierdzi, że strach i lęk jest nierealny, bo jest tylko i wyłącznie w twojej głowie. Ale to tak jakby też powiedzieć, że miłość jest nierealna i starać się udowodnić, że to, że kogoś kochasz, jest tylko umowne albo jest jakąś symboliką. Tymczasem tak miłość jest bardzo realna, ponieważ przekracza wszelkie bariery, jak i strach jest bardzo realny, bo tworzy przeróżne bariery. I jeśli się boisz latać, to pozbawia cię to wielu możliwości, ponieważ pozbawiasz się możliwości zwiedzania świata, podróżowania przez świat i poznawania nowych ludzi. Jeśli boisz się zagadać do swojego szefa o podwyżkę, no to pozbawiasz się wyższej wypłaty. Jeśli boisz się zmiany pracy, to pozbawiasz się możliwości doświadczenia nowej ścieżki zawodowej. Jeśli boisz się zagadać do nowo poznanej osoby, która Ci się podoba, to być może pozbawiasz się miłości swojego życia albo partnerskiego, fajnego, szczęśliwego związku. Więc strach jest bardzo realny. Witam Cię w przestrzeni Quantum. Ja mam na imię Klaudia i jestem no, niestandardowym psychologiem, ponieważ łączę psychologię z innymi dziedzinami nauki. Bardzo mocno inspiruję się tym, co płynie z odkryć fizyki kwantowej. Witam Cię w odcinku, który dotyczy jak radzić sobie z lękiem i jak radzić sobie ze strachem. I dzisiaj wykorzystamy pewne triki swojego umysłu i ciała, wykorzystamy potencjał swojego umysłu i swojego ciała i dowiesz się, jak pokonywać strach, jak pokonywać lęk, jak sprawiać, aby wykorzystywać w zasadzie ta emocja, to uczucie stało się twoją, twoim zasobem, twoją tajną bronią do tego, żeby wręcz działać, żyć, iść naprzód, pokonywać bariery. Więc y, trzy takie kroki w dzisiejszym materiale. E, przedstawię je za chwilę i no oczywiście tak tradycyjnie zrobimy sobie tutaj e, małą medytację, chociaż to będzie taki trening mentalny, bardziej medytacja w ruchu, która mam nadzieję będzie Ci towarzyszyć co jakiś czas w momencie, kiedy będziesz chciał, chciała przeistoczyć właśnie lęk w coś bardzo pozytywnego.
W tej przestrzeni praktykujemy też hasło Ubuntu: ja jestem, bo ty jesteś, i między innymi dzięki tej filozofii i dzięki temu, że jesteśmy tutaj razem, wspieramy się, znajdziesz dużo wsparcia w społeczności, która gromadzi się wokół tej naszej przestrzeni. Także jeśli masz jakieś pytania albo chcesz się czymś podzielić, możesz to zrobić w komentarzu. Ja nie zawsze jestem w stanie odpisać i wielu komentarzy nie widzę, ale wiem, że ta społeczność, która tutaj jest, chętnie wspiera wszystkich, którzy po prostu chcą się czymś podzielić albo mają jakieś wątpliwości i potrzebują głaska. Więc <laughs> witam Cię bardzo serdecznie. Mówi się, że mamy dwie największe siły motywacyjne w swoim życiu. I jedną z nich jest lęk, a drugą z nich jest miłość. Lęk jest taką, takim zjawiskiem, który na, które nas wycofuje z życia. Miłość jest zjawiskiem, które nas pcha do życia, które wywołuje w nas ekscytację, radość, dążenie i realizowanie swojej pasji. No i właśnie tutaj na tym, na tej teorii chciałam oprzeć dzisiejszą, dzisiejszy taki fundament tego, co będziemy robić. Znalazłam taką blaszkę od kawy <laughs> i powiem szczerze, spędziłam godzinę przed tym nagraniem, aby znaleźć w swoim nowym domu trytytkę. Wiecie, co to jest trytytka? Taka, taka opaska zaciskowa. Ona by się super nadała teraz do podania tego przykładu, który mam na myśli, no ale nie znalazłam trytytki, musi być blaszka od kawy. Z reguły wydaje nam się, że lęk i miłość czy ekscytacja, pasja są po, na dwóch ekstremach jednego kontinuum. Tutaj jest lęk, tutaj jest miłość. To są dwie różne rzeczy. Tymczasem rzeczywistość wygląda nieco inaczej. Lęk i ekscytacja zupełnie inaczej ze sobą pracują, czy mają inną relację. A mianowicie wygląda to jak takie w ten sposób. Takie dualizmy, ale które są bardzo blisko, są bardzo blisko siebie, proszę bardzo, w ten sposób. I okazuje się, aby lęk zmienić w ekscytację, nie potrzeba aż tyle wysiłku, co nam się zwykle wydaje. Z reguły jest to jedna myśl, jedna rama, jedno skojarzenie, jeden ruch. Więc to jest nasz fundament, co będziemy robić i dlaczego to działa. Dlatego, że między ekscytacją a lękiem istnieje cienka granica, którą możemy przekroczyć w prosty sposób. I mam nadzieję, że wykorzystasz ten sposób, będziesz trenować to, co mam do zaproponowania.
Po pierwsze, paradoks dynamiki lęku polega na tym, że czujemy, bojąc się, czujemy w ciele na poziomie psychosomatycznym bardzo podobne objawy do tych, które towarzyszą ekscytacji. I teraz też przedstawię motywację, dlaczego nagrywam ten film. Jedna z uczestniczek kursu Quantum Intencji napisała ostatnio, że po tych wszystkich różnych modułach i medytacjach budzi się rano i ma dziwne odczucia, a mianowicie wstaje rano i czuje kołatanie serca, poci się, czuje napięcie w ciele i takie natężenie emocjonalne. I ona sama nie wie, czy to jest lęk, czy to jest ekscytacja. I mnie to pytanie bardzo natchnęło, natchnęło do tego, żeby nagrać to wideo, ponieważ paradoks polega na tym, że i ekscytacja, i lęk y, mają te same objawy, czyli kołatanie w sercu, przyspieszone, przyspieszone bicie serca, szybsze krążenie krwi, napięcie, no i pocenie się. I zarówno towarzyszy Ci to w momencie, gdy się boisz i zamykasz w sobie, jak i w momencie, kiedy z ekscytacją o czymś myślisz, żeby coś zrobić, żeby się z czymś zmierzyć. Ciekawe jest też to, to obserwuję, bo przedstawiam Wam w tych filmach swoje historie życiowe, historie życiowe swoich znajomych, czy klientów, czy uczestników szkoleń. I mam jedną obserwację co do lęku. W momencie, kiedy przekroczysz tą cienką granicę pomiędzy lękiem a ekscytacją, przekroczysz tą barierę, to nagle to, czego się bałeś, to, czego się bałaś, staje się twoją wielką ekscytacją. Innymi słowy, jeśli ktoś boi się latać samolotami i mimo wszystko przekroczy tą granicę, to później lata jak szalony po różnych zakątkach świata. Jeśli ktoś boi się występować publicznie i pierwszy, drugi, trzeci raz wystąpi publicznie, to później jego całe życie jest pełne wystąpień publicznych. Więc yy, taka obserwacja z mojej strony i, i wiem, że to tak działa. I teraz chciałabym Ci przedstawić te, te nasze trzy kroki. Jednocześnie jeszcze podzielę się swoją historią, że w momencie, w tamtym roku, kiedy miałam takie momenty słabsze <laughs> i czułam lęk i strach o, o przyszłość, co się wydarzy, na czym będę zarabiać, jak będzie wyglądać moje życie, to za każdym razem stosowałam tą metodę, którą właśnie dzisiaj chcę Ci pokazać, czyli przekształcanie lęku w ekscytację. Jednocześnie od razu myślałam o tym, że no ekscytacja, jeśli jest ekscytacja, to trzeba działać i, i ja to przekształcałam w twórczość.
Akurat jeśli chodzi o mnie, dzięki temu sposobowi, który Ci dzisiaj przedstawiam, powstała moja trzecia książka Błękitny Umysł, Myśl na odwrót, poznaj nieznane, działaj na opak. I nieraz już o tej książce mówiłam, ale nie mówiłam właśnie o jej kontekście, a mianowicie moje w momencie, kiedy zawsze, kiedy był jakiś napływ emocji, niezależnie czy pozytywnych, czy negatywnych, to ja tak przeramowywałam, żeby czuć ekscytację, myśleć o tym, co zrobić, jak zrobić, jak przekierować tą energię na coś dobrego. Więc dziękuję za wszystkie pozytywne rekomendacje i za to, że kupujecie tą książkę, piszecie piękne komentarze na jej temat. To jest wynik sposobu, który właśnie dzisiaj chcę Ci pokazać. Jeszcze jedna rzecz. Tutaj dużo mówimy też o, o samym quantum, czyli polu nieograniczonych możliwości i chciałabym jeszcze, zanim przejdziemy do tych trzech kroków, powiedzieć, w jaki sposób przekształcanie lęku w ekscytację, jak się ma do samego quantum. W quantum wykorzystujemy psychologię do tego, żeby świat nam służył, jednocześnie inspirujemy się eksperymentami i badaniami z fizyki kwantowej. Jeden z moich ulubieńców ostatnio, Carlo Rovelli, którego książki pochłaniam z wielkim zaciekawieniem i, i biorę to, co mnie fascynuje i ekscytuje właśnie do tego naszego pola tutaj, <laughs> pola quantum. Carlo napisał: czasoprzestrzeń jest polem, świat zbudowany jest wyłącznie z pól i cząsteczek. Przestrzeń i czas nie są czymś innym, różnym od reszty natury. Są jednym z pól. I dlatego o tym mówię, ponieważ chciałabym jeszcze nawiązać do tego, że w niejednym materiale mówiłam, że emocje, które mamy, niezależnie czy jest to lęk, czy jest to ekscytacja, tworzą pole elektromagnetyczne, wpływają na pole elektromagnetyczne naszego ciała, ponieważ emocje są pewnym natężeniem energetycznym. Emocje są częstotliwością, są falą właśnie, które cały czas wchodzą w interakcję z polami, różnymi polami naszego wszechświata, naszej czasoprzestrzeni. Więc i też nieraz powtarzam, jeśli chcesz przyciągnąć przyszłość, najlepszą wersję swojej przyszłości, to musisz zakochać się w tej przyszłości, czuć ekscytację, pasję związane z tym, co masz przyciągnąć. A zatem, skoro lęk na poziomie psychosomatycznym, na poziomie ciała jest bardzo podobny do ekscytacji, przeramujmy lęk w ekscytację. I teraz trzy kroki, jak to zrobić.
Pierwsza rzecz to pamiętaj, że jeśli poczujesz lęk, napięcie w ciele i jest tego dużo, i niezależnie czy to się dzieje o drugiej w nocy, bo budzisz się w środku nocy, czy jest to rano, czy jest to w trakcie pracy, to twoje ciało jest jak rozpędzony pociąg. I to, co staramy się zrobić, przez to, że się wystraszamy, o rany, co ja czuję, nie chcę tego czuć, to zwykle zaciągnięcie ręcznego w takim rozpędzonym pociągu. Co się dzieje, kiedy zaciągasz ręczny w rozpędzonym pociągu? No, katastrofa, wykoleja się. Więc tutaj zadaniem będzie za każdym razem, kiedy czujesz lęk, kiedy czujesz strach, wprowadzić ciało w ruch. Ciało, y, dzięki ciału, dzięki ruchowi, dzięki oddechowi najszybciej jesteś w stanie wpłynąć i wyrównać y, emocje w swoim ciele. Więc to jest istotna rzecz. Zawsze, kiedy czujesz lęk, zawsze, kiedy czujesz strach, zrób coś, co wprowadzi twoje ciało w ruch. Może to być, yy, mogą to być podskoki. Może to być dynamiczny, szybki marsz. Może to być zwykłe klaskanie i uśmiechanie się. I choć brzmi to głupio i abstrakcyjnie, to to naprawdę działa. Zaczynasz się uśmiechać i klaskać. Choć to jest dziwne, to jednak wprowadza to, przeramowuje to nasze myślenie i nasz kierunek skupienia. Bo jeśli robisz coś, co towarzyszy zwykle zabawie dzieciom, to dzieci skaczą, dzieci biegają, wygłupiają się, klaskają, to mózg pamięta te doświadczenia i kojarzy to z zabawą. Więc w ten sposób możesz przeramować od razu nieco lęk na ekscytację, na zabawę. Druga rzecz jest taka, że jeśli masz się zakochać w życiu, masz się zakochać w swojej przyszłości, którą masz przyciągnąć, to y, druga rzecz, którą możesz zrobić, to jest dokładnie zmiana ramy, tak to się nazywa, przeramowanie y, skojarzeń w Twoim umyśle. Zwykle jak czujesz lęk, no to nie wiesz, czego się boisz, albo zaczynasz sobie wyobrażać to, czego się boisz, czyli jakiś najgorszy scenariusz. Często nawet nie wiemy, czego się boimy. Więc pierwszym krokiem jest przeramowanie skojarzenia na coś bardzo pozytywnego. Pomyśl o tym, co Cię pasjonuje w życiu. Pomyśl o tym, co byś chciał, chciała poznać. Z czym chcesz bardziej obcować, co ci, co sprawia, że Twoje serce naprawdę się cieszy. Może to jest podróż dookoła świata, może to jest zmiana pracy, może to jest spotkanie z kimś bliskim, z kimś ukochanym. Więc W momencie, kiedy czujesz lęk i zaczynasz, wprowadzasz ciało w ruch i zaczynasz myśleć o kimś albo czymś, co Cię ekscytuje, co jest Twoją pasją, to automatycznie zmieniasz ramę. I to jest bardzo dużo. To już daje nam naprawdę dużo, bo skoro przyjmiemy, że ciało wytwarza pole elektromagnetyczne i emocje są ładunkiem elektrycznym, a myśli ładunkiem magnetycznym, no to myśli nadają kierunek skupienia. I zmiana kierunku skupienia już powoduje, że nieco inaczej zaczynasz, chociaż cały czas te same odczucia, to jednak zaczynasz inaczej je interpretować. I trzecia rzecz jest taka, że dobrze by to było jeszcze zakotwiczyć. Zakotwiczyć, czyli żeby za każdym razem, kiedy ewentualnie to Ci się będzie przydarzać po raz kolejny, żeby było jakieś silne skojarzenie, które będzie Ci przypominać, że wow, to chodzi o zakochanie, wow, to chodzi o pasję, wow, to chodzi o to, żeby przyciągnąć swoją najlepszą wersję e, przyszłości. Więc taką kotwicą może być cokolwiek. To może być kotwica na poziomie wyobrażenia. Nadaj temu jakiś kolor, który zwykle lękowi bardziej towarzyszą ciemne kolory, może szary, może, może czerń. Zacznij sobie wyobrażać to, jakby Twoje ciało wypełniało się, nie wiem, światłem, może różem, <laughs> może, może czerwonym, może zielonym, takim kolorem. Czyli wyobraź sobie jakiś kolor, który wypełnia Twoje ciało, co będzie taką kotwicą, aby Ci przypominać, że to jest miłość, że to jest ekscytacja, pasja. Może to będzie jakiś przedmiot, który zwykle nosisz, może jakiś brelok albo pierścionek, może obrączka, więc coś, na co możesz popatrzeć albo czegoś, czego możesz dotknąć, co będzie stanowić takie przypomnienie, że hej, to chodzi o to, żeby zakochać się w życiu. Może to też być kotwica jakby na poziomie ciała, więc może to te kilka podskoków albo szybki marsz, albo pogłaskanie się. Może to, yy, może to będzie kotwicą najlepszą dla Ciebie. Daj znać, co wybierasz, czyli przeramowanie, zakotwiczenie i ruch. Przeramowanie, zakotwiczenie i ruch. Ok? Jeszcze jeden element tu dodajemy. siedemdziesiąt siedem sekund totalnego skupienia na tym, co jest dla Ciebie ważne, na tym, co chcesz, by się zrealizowało, zamanifestowało w Twoim życiu. siedemdziesiąt siedem sekund myślenia o najlepszej wersji Twojej przyszłości albo o tym, co kochasz, o tym, co lubisz, o tym, co jest Twoją pasją. Czyli jeszcze raz, na początku e, wprawiamy ciało w ruch, przeramowujemy, czyli zmieniamy kierunek koncentracji, Zakotwiczamy tą naszą ekscytację albo na poziomie symbolu, albo koloru, albo ruchu w ciele. Oddychamy i na samym końcu siedemdziesiąt siedem sekund skupiamy się, myślimy o tym, co chcemy w życiu, czego chcemy w życiu więcej, co daje nam poczucie sensu tego życia, co wywołuje w nas miłość, co wywołuje w nas wdzięczność. Niech Twoja wersja najlepszej Twojej przyszłości Cię odnajdzie dzięki temu ćwiczeniu. I zapraszam do, na sam koniec do takiej medytacji w ruchu, dynamicznej medytacji. Ubuntu, ja jestem, bo Ty jesteś, i subskrybuj ten kanał, jeśli czujesz ze mną chemię, i daj komentarz, zostaw łapkę w górę. Dziękuję, uściski, cześć. To jest krótka medytacja w ruchu. Medytacja ta ma na celu przekształcenie uczucia lęku w stan ekscytacji, przekształcenie odruchu wycofania w działanie. Do dzieła. Emocja jest źródłem motywacji, jest wezwaniem do działania. Jeśli czujesz napięcie, jakaś siła sprawia, że się boisz, to zauważ, że to samo odczucie towarzyszy oczekiwaniu na najlepsze. Pomyśl o tym, co najlepsze w Twoim życiu. Pomyśl o tym, co ważne w Twoim życiu. Zakotwicz i przeramuj. Pomyśl o tym, co jest Twoją pasją, co jest Twoją miłością. Pomyśl o tym, za czym tęsknisz i co na Ciebie czeka. I zakotwicz. I wprowadź ciało w ruch. Wstań. Wyprostuj się. Uśmiechnij się. Idź. Tańcz. I zakotwicz swoje ciało w gotowości do działania. Znajdź symbol, kotwicę, która będzie Ci przypominać o tym, co ważne, co jest Twoją miłością. I zobacz, jak całe Twoje ciało wypełnia Twój ulubiony kolor, który symbolizuje siłę i pasję.
Słuchaj muzyki i myśl o tym, co chcesz przyciągnąć. Zauważ, jak lęk zamienia się w ekscytację i motywację do działania. Działaj, kreuj, twórz, podejmij decyzję, niech twoje lęki staną się twoją siłą. A ja jestem z tobą, jeśli tylko chcesz, bo Ubuntu, ja jestem, bo ty jesteś, więc dbaj o siebie. A teraz siedemdziesiąt siedem sekund skupienia na tym, co chcesz, aby zamanifestowało się w twojej przyszłości. Płyniemy!